Tworząc rozbudowane aplikacje JavaScript, najlepszą praktyką jest podział ich na mniejsze moduły, które wzajemnie od siebie zależą. W tym celu wykorzystujemy mechanizmy takie jak CommonJS Modules czy moduły dostępne w specyfikacji ES6. Niestety minie jeszcze trochę czasu, zanim będziemy mogli z nich swobodnie korzystać, głównie ze względu na wsparcie przeglądarek. W tym momencie pewnie domyślasz się już, czym jest webpack. Rzeczywiście jego rolą jest generowanie tzw. Bundli na podstawie zależności zachodzących pomiędzy modułami naszej aplikacji. Oprócz tego webpack umożliwia nam zarządzanie assetami projektu, podobnie jak w przypadku task runnerów takich jak Gulp czy Grunt. Jednak w przeciwieństwie do nich został zaprojektowany zupełnie inaczej. Z tego też względu posiada większe możliwości konfiguracji, które początkowo mogą utrudniać Ci jego pełne zrozumienie. W związku z tym wyjaśnię Ci teraz cztery główne koncepcje, które ułatwią Ci późniejsze wykorzystanie tego narzędzia. W międzyczasie stworzę plik package.json. Następnie uruchamiam polecenie npm install w celu instalacji webpacka. Pozostaje mi teraz stworzyć plik konfiguracyjny webpacka. Webpack przetwarza kod naszej aplikacji, począwszy od pliku stanowiącego tzw. Entry point. W tym przypadku jest to plik app.js. Webpack wyszukuje miejsca, w których jeden plik zależy od drugiego, dodaje ten fakt do drzewa zależności, by później na jego podstawie wygenerować pakiet lub pakiety, które interpretuje przeglądarka. Przygotowane w ten sposób bundle zostają zapisane w pliku zdefiniowanym jako output w podanej przez nas lokalizacji. Wykorzystuję teraz natywny moduł path w celu wygenerowania ścieżki. Dodam teraz skrypt build do pliku package.json. Teraz po jego uruchomieniu zostanie utworzony katalog dist zawierający plik bundle.js. Kolejną z koncepcji Webpacka są tzw. Loadery. Otóż Webpack traktuje każdy plik jako moduł. Dotyczy to również plików CSS, obrazków czy fontów. Jednak plik chociażby CSS nie zawiera kodu JavaScript. Zatem rolą loaderów jest przetwarzanie pożądanych plików w taki sposób, aby mogły zostać dodane do drzewa zależności. Loaderem odpowiadającym za pliki CSS jest CSS Loader. Zainstaluję go teraz z pomocą polecenia npm install. Dodaję w sekcji module regułę sprawdzającą, czy importowany moduł jest plikiem CSS. Jeśli tak, loader zostaje uruchomiony. Zaimportujmy zatem plik app.css w pliku app.js. Ponownie uruchamiam polecenie npm run build, więc zawartość pliku bundle.js powinna zostać zaktualizowana.
Zauważ, że wewnątrz kodu JavaScript pojawił się kod CSS. To nie jest do końca to, czego oczekujemy. I w tej chwili do gry wchodzi ostatnia z podstawowych koncepcji Webpacka – pluginy. Oczekuję, aby kod CSS został zapisany w oddzielnym pliku. Zrobi to dla mnie Extract Text Webpack Plugin. Po instalacji importuję go w pliku konfiguracyjnym. Następnie muszę zmienić nieco definicję loadera CSS poprzez wywołanie metody extract tego pluginu. Przekazuję teraz CSS Loader jako domyślny loader, a Style Loader jako fallback. Zainstaluję teraz Style Loader, aby później o tym nie zapomnieć. Następnie w sekcji plugins stworzę nową instancję pluginu i jako parametr podaję nazwę pliku, w którym ma zostać zapisany kod CSS. Ponowne uruchomienie polecenia npm run build usunie kod CSS z pliku bundle.js i zgodnie z oczekiwaniem zapiszę go w pliku style.css. Podsumowując cztery koncepcje, na których oparty jest Webpack, entry to plik wejścia, od którego począwszy tworzone jest drzewo zależności. Output to plik, w którym zostanie zapisany wygenerowany bundle. Loadery zajmują się przetwarzaniem pojedynczych plików w taki sposób, aby mogły zostać dodane do drzewa zależności. Zatem z ich pomocą zaimportujemy pliki CSS, Sass czy przetłumaczony kod JavaScript na wersję ES5. Natomiast pluginy wykonują operacje na całej kompilacji, takie jak chociażby minifikacja kodu JavaScript. Posiadasz już teraz wiedzę, która stanowi solidną podstawę do dalszej nauki Webpacka. Wspomniałem, że jego możliwości konfiguracji są ogromne, zatem daj sobie jeszcze trochę czasu na zrozumienie tych najważniejszych.